Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Underground dwa. Co nam pozostało? Co nam pozostało? Impreza specjalna jest tutaj pod nosem. Zrobimy imprezę specjalną, mimo że nie mamy jakoś odpicowanego mocno samochodu. Mhm, ciekawe, gdzie będziemy musieli śmignąć. Uuu, ale nam tutaj wykiprował się samochód. Oj, przecież to chciałem tak zrobić. O. Okej, cześć. Ładnie potraktowałem, ładnie potraktowałem nasze nowe autko, nie ma co. E, pędzimy, pędzimy czym prędzej. E, no wiecie. Doradzaliście, doradzaliście, żeby imprezy specjalne robić w pierwszej kolejności. Zwracałem uwagę, że te zdjęcia, kurczę, to takie naprawdę, wiecie, olać to, bo wpychają nam to dziewczyny przed maskę i potem i tak nie widać samochodu. Po co ja się mam starać i tuningować go pięknie, jak potem i tak go nie widać na tym. Ty, no weź nie wymyślaj, przecież pokierowałeś mnie tutaj. Uuu. Ty narowisty wariacie jeden. I teraz hop tutaj. Mhm. Dobra. Chwila, moment, co tu się podziało? Chłopie. Ślicznie, ej! Co, ja ślepy jestem? Ciekawe. Okej, pstrykamy fotę.
You got first place in the big prize.
Uuu, fajne ujęcie.
You just made it onto Streetcar Magazine.
Pokażcie, jakie są jeszcze. To też niezłe. Kurczaki, dobra, we, walimy to. Poczekajcie, J, ale ja chyba nie mam jeszcze tych. <laughs> I tak jak mówiłem, że zawsze nam wpychają jakąś dziewczynę tutaj na okładkę, to teraz jest idealnie pięknie całe auto widoczne. Ja nie wiem, jak oni to robią. Mistrzowie świata po prostu. Dobrze. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj u góry. Co mamy pod ręką? Mamy pod ręką sprint e, sponsora. Sprint sponsora, no to warty dużo pieniążków. Mówię, pieniążków nigdy dość.
Dobra, polecimy. Chyba cztery tysiące. Zobaczymy. Gdy tylko nam wpadnie jakiś pieniążek, od razu sobie zupgrade'ujemy samochodzik, żeby on wyglądał, tak? Bo już co prawda chyba... Oj, jeżeli chodzi o upgrade osiągów, no to dosyć żeśmy sobie już tutaj podziałali z Nissanem. Wydaje mi się, że chyba nie ma nic więcej takiego do dodania w nim. Chociaż mogę się mylić. Ale to sprawdzimy później. Dobra, na razie sobie zobaczmy, jak on w ogóle hula tutaj, bo jeszcze nie miałem okazji nim właśnie jechać jakiegoś takiego konkretnego wyścigu. O ty. No nie wiem, no. Jest na pewno szybki. Tyle mogę powiedzieć, ale ta skrętność. Brakuje mi tej skrętności, co była w, Maź- w Maździe, no. Mazda po prostu kleiła się drogi. Nie pamiętam teraz, czy mamy tutaj zupgrade'owane na maksa o, zawieszenie. Naprawdę nie pamiętam, ale Mazdą się jeździło czadowo. Uff, jak się zmieściłem na szczęście. Już myślałem, że będzie pocałunek. Co? trzy tysiące dwieście dwadzieścia pięć tylko? Bieda. Aha, bo cztery koła były za... E, P, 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 za co? Za te znalezione gdzieś tam. Gdzieś tam. Hmm. Dwa sprinciki jeszcze pod ręką. Słuchajcie, pociśnijmy szybko jeszcze te dwa sprinciki. Będziemy mieli troszkę większy budżet do tego, żeby coś tam sobie poszaleć z Nissanem. Zawsze to tam cztery tysiące więcej będzie łącznie. Niż tak wiecie, jeździć bez sensu. Od wyścigu do wyścigu. O, bo, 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 bo. A dobra. Dobra, nie. On jest tam za, za tym. Za tym murkiem. Chyba jakiś długi, co? Ten wyścig będzie. Zobaczymy. No, śmigamy. Drogie panie, machamy rączkami, wietrzymy pachy. Ale dobry ma start. Tu oni już sobie nitrem pomagają, ale Nissan naprawdę ma świetny start. Odejście niezłe. Dobra. Nie wiem, czy to ma większe znaczenie. Pojedziemy sobie tędy. Może nam trochę skróci to. Chciałbym taką jedną trasę całą na autostradzie zobaczyć, jak sobie Nissan poradzi. O Boże, koszmarny skręt.
O ty diable. Nie, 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 ja cię tutaj nie puszczę. Wiecie co, Street Xy to też będziemy musieli Mazdą pojechać, bo ja sobie nie wyobrażam tym w Street Xach brać udziału. On jest za mało skrętny, a tam jest za dużo zakrętów. Oj, oj. Tu doradzaliście jeszcze, żeby delikatnie na ręcznym wchodzić w zakręty. No i jak żeby inaczej, jak żeby inaczej. Oczywiście, że tu musiał być jakiś pajac, no. Dobra. Prosta droga, rozumiem, że to jest domena Nissana. O nie, jadę pod prąd, najgorzej. Ale na szczęście nikogo nie było. Teraz czy nikogo tutaj... A właśnie, a właśnie, a już spanikowałem trochę, kurczaczki. Dobra. No jak on już za mną jest? Won! Kurczę, no. Ups. W powietrzu trochę ciężko się hamuje. Nie spodziewałem się tego. Takiej hopki. Ile jeszcze zostało? Bo ja tutaj cały czas mi depczą po piętach ostro. sześćdziesiąt siedem procent. Uuu, niedobrze, trzydzieści trzy procent. Ajajajajaj, mogłem troszkę krótszą trasę wybrać, ale to też... No właśnie, chciałem powiedzieć, że niewiele by mi dało, ale jednak... Uff, dobrze, dobrze, dobrze. Jest nerwowo. Jest nerwowo. Nie no, strasznie ciężko mi się tym Nissanem jedzie, no nie chcę skręcać. On się chyba do dragów tylko nadaje. Dobra, tutaj ciśniemy przez... O, nawet się nie zbiło. Przez ogród botaniczny, czy jak to tam się nazywa? dziesięć procent do końca. Czy my wytrzymamy tę presję? No nie, no jeszcze tutaj się znalazł dziad jeden. Okej, to już jest prosta do mety. Uf, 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 uf. Dobra, czas na kolejny sprint.
Nie mam pojęcia, co się wydarzyło znowu. Um, wywaliło grę i jeszcze nawet zniknął z mapy ten sprint i nie dał nam pieniążków za to, że wygraliśmy. Co za złodziejstwo. Tylko mnie poirytowali teraz, no. Hmm. Co by tutaj zrobić z tym Nissankiem, no? Bo ewidentnie ja nim jeździć nie umiem, skoro wszyscy chwalą, że jest najlepszy i w ogóle. No najlepszy na pewno na prostej, no bo miał dwieście sześćdziesiąt sześć na budziku i jeszcze mu było mało. Kurczę, dwieście na godzinę na trójce, jać. No chyba bym ze swojego tyle nie wykręcił. Dobra, ile mamy? czterdzieści procent przejechane. A, weź tam pokaż, co potrafisz. trzysta dziesięć w tunelu, tak jest. I jeszcze nie zamyka budzika. Uuu, proszę bardzo. No to ślicznie, ślicznie. Potrafi na pewno wiele. Czemu ja się nie trzymałem tej bandy? No jak to jest, że ja tu cisnę trzysta ponad, a oni mi tak już na ogonie siedzą, no. Mimo tego małego wypadku. Ciekawy jestem też, jak wyglądają te inne światła na Nissanie. Bo ja Nissana G T R-a to znam, w sensie Skyline'a G T R znam tylko z tymi właśnie światłami z tyłu, takimi okrągłymi. Hmm, ciekawe może być. Jeszcze nie miałem okazji go tuningować. Na pewno niedługo się przekonamy. Aj, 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 aj. O, szlak, jeszcze teraz ostre zakręty. No to coś, co Nissan uwielbia, naprawdę. Może na ręcznym? Hmm. Nie bardzo, nie bardzo. Dobra, dawajcie, tu się podratować. Szybko nitrem, bo dziesięć procent zostało, moi drodzy. Szybko, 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 szybko lecimy. Dobra, to już nie ma na co czekać. Okej, machamy go. Dobrze by było jeszcze troszkę, kurczę, naładować tego nitra na czarną godzinę. O, na przykład na teraz. Boże, jaki jestem łeb. Ja nie wierzę w siebie po prostu, co za osioł. Bez komentarza.
Bez komentarza. Naprawdę muszę się nauczyć jeździć tym samochodem, bo idzie mi bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Nie wiem, czy bardziej nie przyhamowywać może. Ciężka, ciężka sprawa, tyle powiem. Nic tam nie ma? Nie. Dobra, tu się zmieścimy. No teraz ładnie im trochę uciekliśmy. No ale wiecie, jeden malutki błąd. O, tak jak teraz. I oni już nam siedzą na zderzaku. Oj, oj, oj. Mocno zarzuca. Pozwólcie, że będę nitro oszczędzał najdłużej jak się da. Żeby mieć jak najwięcej na końcówkę wyścigu. Bo inaczej znowu może nas czekać niemiła niespodzianka. Cholera, już nas znowu dogonili, no. Szybciej, szybciej, pędź, pędź jak wiatr. Uhu. Dobrze mnie nie wykręciło. Okej, na dwie sekundy odskoczyliśmy. Czy to tylko na chwilkę? No tak, na chwilkę. Półtorej sekundy, dobra. Teraz tutaj ostrożnie. Tutaj może nas miotnąć zaraz. Aj, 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 za mocno zahamowałem, no i mnie zarzuciło. Szlak. Dobra, dobra, ale przynajmniej nie wyprzedzili mnie. Nie muszę ich teraz ścigać. Nitro już mamy prawie dwa paski. Dobra, zacznijmy go używać, bo <clears throat> po co ma się marnować? Teraz to już można. Matko, teraz siedzę jak na igłach, naprawdę. Okej, tutaj jest jakiś przejazd. Aj, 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 gdzie ja się podziałem tutaj? Nie. Dobra, jadę. Jak, jak czołg, jak przecinak. Najwyżej się coś trafi. Nie, nikt się nie trafił. No i tak powinno to wyglądać za pierwszym razem, a nie. Dwa koła do kieszonki. Pięknie. Nie wiem, co tam się odblokowało. Ojejku, jest drak jeszcze z... Proszę ja was. Wiecie co? Weźmy, zobaczmy, czy w Performance Shopie jeszcze coś możemy dowalić do naszego Nissana. O, tutaj. Zobaczmy, czy jeszcze coś możemy tam dorzucić do pieca. Um, No, żeby nie, nie wyrzucać na razie pieniędzy na... No właśnie, teraz pytanie, czekajcie. To nie, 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 nie. Instalowano, dobra. E C U.
You can change the timing of your monster by upgrading the E C U and boosting more ponies from it.
Mhm. Aha, a to tam w silniku było te... Wymiana głowic? Bo coś mówiliście o tym. Głowice wysokiej jakości. Żeby zdemontować, żeby był, wrócił ten dźwięk, który mi się podobał, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, co to miało być. Zróżnicowanie. Nie, ja chciałem mieć przyspieszenie i prowadzenie. Sklebowany bardziej, no tak, a to jest... O, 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 o właśnie. To czyli, czyli ja nie mam właśnie tego, nie mam zainstalowane. Ja walę, nie stać mnie na tę część. No, co za diabły. sześć trzysta. Oponki. Oponki mam też najlepsze zainstalowane. Hamulce też zainstalowane. Hmm. No bo tutaj nic lepszego nie ma już, nie? Redukcja wagi. No też niby jest. Czekajcie, coś tutaj jeszcze można dorzucić. Usuń panele wnętrza. I to. Lekkie szyby. No nie wiem, bierzemy. Tam coś pokazywało, że gituwa. Aha, czyli wszystkie, wszystko co można było. A turbo? Turbo też mamy. Tak, bo to redukuje. No to co? No to zostało nam tylko zawieszenie na, za sześć trzysta, czyli musimy jeszcze jeden wyścig pocisnąć, żeby zawieszenie ogarnąć. Dopiero wtedy będziemy mogli inwestować w wygląd. Bo już wtedy będzie odpicowane na maksa, jak się tylko da. Mm, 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 mm. Czyli e, co my tutaj mamy po drodze? Mamy tor i drag. Zróbmy teraz tor dla zróżnicowania. Gdzie ja mam jechać? Powiedz mi proszę o G P S-ie. No oczywiście, że w drugą stronę. Troszkę za dużo gazu. Co tu? Oj, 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 oj. Uwielbiam, jak tak nagle zmienia kierunek i ja muszę w coś uderzyć, żeby wyhamować. Ty no. Mam wrażenie, że mnie coś robi w balona ten G P S. Aha, nie, dobra, on nas pcha na autostradkę, dobra. Ufam ci już, G P S-ie. Co ja robię? Co ja robię z tym samochodem, chłopie? Ogarnij się.
Dobra, pewnie teraz będzie ostry zakręt w lewo, no ale tutaj przynajmniej powiedzmy z wyprzedzeniem mi mówi o tym, że mam skręcić, no nie? Hop, hop, hop. Jesteśmy sobie w naszym torze. No i elegancko. Ile okrążeń? trzy kilometry. trzy kilometry to jest chyba jedna, jedno okrążenie, więc pewnie będą dwa. Dobrze mówię, czy źle mówię? Jednak trzy. O mój Boże. <laughs> Jak źle skończył jeden gość. No tutaj naprawdę koledzy są wymagający już bardzo. Ale widzę, że też potrafią popełniać błędy, także nie są idealni, tak jak w Undergroundzie pierwszym. Na szczęście. Ojej! Ja tylko, ja, tylko ja potrafię pomylić ścianę z drogą. Ja nie wiem, jak ja to robię. Dobra, mam jeszcze dwa okrążenia, żeby się poprawić. To jest pierwsze na poznanie toru. A następne będą po to, żeby go zmasterować. Okej. Tu oczywiście musi przyciąć, bo jak żeby inaczej. No czemu oni mi zawsze wyjeżdżają tak, jak mi pasuje, żeby jechać, no. Zostaw mnie. Nie, dalej on słabo skręca. Ja nie wiem, czy to zawieszenie za sześć tysięcy trzysta cokolwiek pomoże, czy nie. No ale to tak jak mówiliście, że jego się powinno na ręcznym lekko wchodzić w zakręt. Tak, tylko że jak ja na ręcznym wejdę w zakręt, to ja już będę bokiem leciał. Bo po prostu muszę bardziej wyhamować przed zakrętem i będzie git wtedy. No zobaczymy. Trzeba się przyzwyczaić po prostu do tej furki i tyle. Jest pierwsze okrążenie. Za nami. Oj nie, jak wypadłem. Szlak. Co ja miałem? Masterować to okrążenie? <laughs> Hehe, dobre sobie. Dobre sobie. Jak tutaj się dzieje? Dobra. Odsunąć się, panowie.
No, i wiecie co? Ta gra normalnie słuchała. Jak mówiłem, że mi się ciężko skręca tym samochodem, to mi tyle zakrętów teraz dowalili w tym torze, że to się w głowie nie mieści. Okej, dobra. Przynajmniej tutaj w miarę dobrze pojechałem. Bo każda banda moja, nie? <laughs> Już nie wiedziałem, co mam zrobić. Chciałem ich ominąć, a mi nie wyszło. No zdarza się. Eee, cyk. Eee, cyk. Ten tu Corollą ciśnie. O proszę. Widzicie, że można początkowe auto w grze. A jak się spisuje pięknie. Ja też chyba za ciasno te zakręty biorę. Holender jasny, no. Okej. Odzyskałem prowadzenie. Ciekawe na jak długo. No, na to okrążenie całkiem długo. Niby e, nowe najlepsze okrążenie. Ale można to jeszcze lepiej zrobić. Znowu zapomniałem wyhamować. O, lerka. Ja się chyba nigdy nie nauczę. Uuu, było ciasno. Matko, jaki ruch tu jest. Okej, czy uda mi się ich machnąć z tej strony? Czy to tak naprawdę niewiele, no niewiele się zda. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Ja bym się go pozbył chętnie. Tylko nie wiem, czy on mnie też potem nie dogoni przez to szybciej. O, lipka. Ciężkie, ciężkie dylematy. No tutaj będą do samego końca się działy rzeczy.
O, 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 o. Dobra, jest. No chciałem powiedzieć nieźle, ale nie wykręciło go tak, jakbym chciał. Cały czas mi siedzi na ogonie jeszcze skubany, ale to chyba ten drugi jeszcze dołączył, tą mistrz Koroli. Dobra, tutaj ładnie ten zakręt wyszedł, naprawdę dobrze. No. No leć, leć. Po chodniku. No musiał, no. No musiał tutaj dziad jeden wyjechać. No musiał. No bo jakby inaczej. No weź, ja nie chcę tego powtarzać. O rano i dupa. A, dlaczego ja? Dobra, moi drodzy, ten wyścig będziemy musieli powtórzyć następnym razem. Za dzisiaj dzięki bardzo. Trzymajcie się ciepło. Na razie.